Czwartego maja na całym świecie obchodzony jest Dzień Strażaka. Z tej okazji w Starostwie Powiatowym w Lęborku odbyły się obchody tego święta. Codziennie, by ratować życie, ryzykują własnym. Pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. Ich nie dotyczą długie weekendy i święta. W dniu Świętego Floriana świętują zarówno zawodowi strażacy, jak i ci z ochotniczych straży pożarnych. W powiatowych obchodach wzięli udział zaproszeni goście, między innymi pierwszy zastępca Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Gdańsku, brygadier Krzysztof Rogiński, który złożył życzenia lęborskim strażakom.
Wszystkim strażakom Państwowej Straży Pożarnej, wszystkim druhom, druhom Ochotniczej Straży Pożarnej, wszystkim pracownikom cywilnym Komendy Powiatowej w Lęborku, wszystkim weteranom pożarnictwa dziękuję za tą trudną służbę, służbę na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców powiatu lęborskiego, no i oczywiście całego naszego województwa i kraju. Z tego miejsca chciałbym Wam, drodzy strażacy, złożyć życzenia z okazji dzisiejszego właśnie dnia. Dużo szczęścia, zdrowia, wszystkiego co najlepsze. Życzę Wam spokoju, stabilizacji w życiu prywatnym, w życiu służbowym. Na czas służby szczególnie tutaj chciałbym Wam życzyć samych bezpiecznych akcji ratowniczo-gaśniczych, jak to mówimy w naszym języku, tyle, tyle powrotów z akcji, ile wyjazdów do, do tych akcji. Wszystkiego najlepszego.
Świąteczny nastrój tego dnia był okazją do odznaczeń i awansów.
W stopniach awansowanych zostało trzynastu funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej w Lęborku i pięciu funkcjonariuszy zostało odznaczonych medalami za zasługi dla pożarnictwa. Odznaczeni zostali złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa starszy aspirant Kukin Jarosław.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gdańsku nadaję medal zasłużony dla ratownictwa pożarowego.
Srebrnym medalem za zasługi dla pożarnictwa młodszy kapitan Elwart Marcin.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych nadaję medal, srebrny medal zasłużony dla pożarnictwa. Gratuluję. Ku chwale Ojczyzny.
Młodszy ogniomistrz Wroński Radosław.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gdańsku nadaję medal zasłużony dla ratownictwa pożarowego. Gratuluję. Ku chwale Ojczyzny.
Brązowym medalem za zasługi dla pożarnictwa sekcyjny Dziembowski Mariusz.
W imieniu Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Gdańsku nadaję medal zasłużony dla ratownictwa pożarowego. Gratuluję. Ku chwale Ojczyzny.
Na dzisiejszej uroczystości awansowani do stopnia starszego aspiranta zostali aspirant Cieślikowski Sławomir,
Nadaję panu stopień starszego aspiranta. Gratuluję.
aspirant Warkosz Grzegorz.
W imieniu komendanta głównego nadaję panu Naszego aspiranta. Serdecznie gratuluję.
Awansowani do stopnia ogniomistrza otrzymują młodszy ogniomistrz Galerza Przemysław,
Wojewódzkiego nadaje panu stopień Panie komendanta wojewódzkiego nadaje panu stopień.
młodszego ogniomistrza starszy syn Jakub Wojciech. Awanse na wyższe stopnie służbowe starszego strażaka otrzymują strażak Baranowski Michał, strażak Hołka Arkadiusz, strażak Maśliński Łukasz, strażak Ostrowski Adam.
W dwa tysiące trzynastym roku strażacy gasili ponad trzysta pożarów, a blisko czterysta wyjazdów dotyczyło wypadków drogowych i miejscowych zagrożeń. Zmagali się z orkanem Ksawery i grudniowymi wichurami.
Jak zwykle rok dla strażaków lęborskich był bardzo ciężki, było bardzo dużo pracy, ale myślę, że swoje zadania wykonywaliśmy jak najlepiej. Poradziliśmy sobie, poradziliśmy sobie tutaj z zagrożeniami, także społeczeństwo powiatu lęborskiego może czuć się bezpiecznie.
Straż pożarna to nie tylko funkcjonariusze pracujący na etat, ale również ochotnicy. Ochotnicze straże pożarne znajdują się prawie w każdej małej miejscowości naszego powiatu. Ich liczba to ponad siedmiuset druhów. To armia ludzi gotowych w każdej chwili porzucić obowiązki dnia codziennego, by iść pomagać potrzebującym w czasie zagrożenia. Często to oni pierwsi docierają do zdarzeń, pożarów i wypadków.
Jest to niemożliwe, by Państwowa Straż Pożarna tymi zasobami, które posiada, była opanować każdą sytuację, każde duże, duże zdarzenie. A straż, w, w powiecie lęborskim mamy pięć jednostek, które są w kraju, włączone do krajowego systemu ratowniczo-gaśniczego, a te muszą mieć odpowiednio przygotowaną kadrę, sprzęt i y, czuwać praktycznie również całą dobę y, i wyjechać na każde, na każde wezwanie. Także te działania są, są wspólne, ponieważ, tak jak mówiłem, jest nas w sumie siedmiuset strażaków ochotników, więc to jest ogromny potencjał nie tylko do działań ratowniczo-gaśniczych, ale także innych związanych z sytuacjami kryzysowymi. I w każdej akcji, niemal w każdej współdziałamy z Państwową Strażą Pożarną. To są z reguły wspólne wyjazdy. Jeśli to zagrożenie ma mniejszy zakres, to wówczas radzi sobie z tym sama Ochotnicza Straż Pożarna, ale z reguły to są wspólne działania. Czasem zdarzają się sytuacje, jak mieliśmy, że, że wyjeżdżamy poza teren i, i gminy, i powiatu, tak jak, jak było to w czasie powodzi w Gdańsku, gdzie była ogromna mobilizacja, również jednostek O S P, które tam przez kilka dni, dzień i noc udzielały wszystkim potrzebującym pomocy.
Ochotnicza służba w dzisiejszych czasach praktycznie niczym się nie różni od tej zawodowej.
Cywilizacja i, i upływ czasu rodzą Nowe zagrożenia, ale wymagają też od strażaków, również ochotników, nie tylko od tych zawodowców, profesjonalistów, ale także od ochotników odpowiedniego przygotowania. Przygotowania, jeśli chodzi o podejmowanie działań ratowniczych, dlatego że, że każdy, kto dzisiaj chce służyć w Ochotniczej Straży Pożarnej, też musi przejść specjalne przeszkolenie, musi się zapoznać z sprzętem, musi wiedzieć, jak reagować w określonych sytuacjach. Są wśród ochotników przecież również ratownicy medyczni, którzy potrafią sobie radzić w trudnych sytuacjach. To wymaga oczywiście czasu. Co roku szkolimy około setki strażaków ochotników. Nikt bez przeszkolenia nie może już dzisiaj wziąć udziału w akcji ratowniczej.
Wszystkim strażakom z Państwowej, Lotniskowej, Wojskowej, Zakładowej oraz Ochotniczej Straży Pożarnej redakcja LeborkNEWS życzy bezpiecznej służby oraz szczęśliwych powrotów z akcji.